Teraz idziemy w stronę tej garbarni, zobaczyć, jak tradycyjnymi sposobami garbowana jest skóra. Zobaczymy, jak to działa i wszystko Ci pokażemy. To miejsce dla mnie to nie jest typowa atrakcja turystyczna. To prawdziwe piekło na ziemi. Ten zapach to smród gnijących resztek mięsa, tłuszczu i chemikaliów. Powietrze jest tak gęste od toksycznych oparów, że nie idzie oddychać. Tutaj skórę garbują w sposób, który nie zmienił się od wieków. Mieszanka rozpuszczonych w wodzie gołębich odchodów oraz krowiego moczu to źródło amoniaku. To właśnie w nim moczą skórę w pierwszym etapie tak, aby stała się miękka. Później moczą ją w wapnie gaszonym. Substancja, która żre skórę, rozpuszcza włosy i pali wszystko, z czym ma kontakt. A teraz patrz na tych ludzi, którzy pracują w tych warunkach codziennie. Praca w tym miejscu to koszmar. W upale pośród śmiercionośnych chemikaliów pracownicy mają poparzone dłonie, zaczerwienione oczy, uszkodzone płuca. Właściciel przyznał nam wprost, nikt nie wytrzymuje tutaj dłużej niż rok. Jeżeli uważasz, że gdzieś na świecie istnieje jeszcze gorsza praca, daj mi znać w komentarzach. Pojadę tam z kamerą i udokumentuję to. A tymczasem zapraszam Cię do tego piekła. Jest mi naprawdę bardzo ciężko oddychać. Taki smród, jakiego się no nie da opisać. To wszystko jest rzeczywiście robione dalej tradycyjnymi metodami. Tak pracują panowie, którzy no mają według mnie najcięższą pracę, jaką tylko widziałem. Spójrz, oni w tym amoniaku, w tym smrodzie, w tym brudzie po prostu to wszystko przerabiają. No powiem szczerze, nie miałem świadomości, że tak wygląda proces produkcji skóry. Tutaj pan szlifuje, nie wiem jak to nazwać, ścina chyba jakieś resztki tłuszczu czy tam mięsa. No i oni to później wrzucają do tych kadzi. No smród jest potworny. Czegoś takiego jeszcze w życiu nie widziałem. Nie wyobrażałem sobie, że można pracować w takich warunkach. My jesteśmy akurat w Marrakeszu i tutaj też są garbarnie nie takie słynne jak w Fezie, ale no to, co my tutaj widzimy, to robi wrażenie. W tych garbarniach to jest zorganizowane tak, że ta świeża skóra, zupełnie świeża, jest przywożona. Pamiętaj, że na dworze jest potworny upał, około trzydziestu pięciu stopni, a w lecie czterdzieści pięć. To wszystko się odbywa w takich kadziach i tutaj panowie właśnie, zobacz, jaka to jest ciężka praca, moczą nogami. Pierwszy etap polega na tym, że wrzucane jest to do kadzi z amoniakiem, a ten amoniak bierze się z tego, że tam są odchody, gołębie plus mocz. Nie wiem, czyj mocz, no ale generalnie mówią, że mocz w dużych ilościach i to daje ten potworny, przeraźliwy smród. No smród jest po prostu straszny. To jest mniej więcej smród porównywalny z tym, co czułem na targu w Aruszy na stoisku rybnym. Później wrzucane jest to do kadzi, w których jest woda zmieszana z wapnem, po to, żeby tą skórę oddzielić od sierści i tłuszczu. I to jest chyba to, co pan robi. On ściąga właśnie tłuszcz z tej skóry. Uff, cieszę się, że stąd wychodzimy. Wow, a tutaj osiołek tą skórę transportuje. Zobacz, jak to wygląda.
Tutaj tych garbarni jest jeszcze kilka, ale powiem szczerze, nie dam rady pójść do następnej. Muszę sobie <laughs> zrobić przynajmniej dzień przerwy. Tutaj goście już zaczynają te skóry farbować. Tak to mniej więcej wygląda ten proces. Tak wyglądają te małe warsztaciki. No i goście tutaj farbują, wycinają, cekinują, robią różne cuda z tymi skórami. I w takich warunkach tutaj będziesz chodzić i spacerować, zwiedzając Medinę w Marrakeszu. Taki zgiełk, takie zamieszanie i kupę spalin i kupę hałasu. Nie wiem w ogóle, czy mnie słychać. Trzeba uważać, żeby takie ponadgabarytowe motorki z przyczepą cię nie walnęły, bo oni jadą tutaj naprawdę na centymetry. Wystarczy zrobić jakiś tak. nieskoordynowany ruch i już jesteś potrącony, potrącona. Zobacz na te wrota, jak to fajnie wygląda, jak to jest ładnie architektonicznie przemyślane. Oj, pan je tak otwiera i tam każdy ma swój garażyk. I albo prowadzą biznesik, albo mają jakieś swoje prywatne rzeczy. Zobacz, jaką pan ma graciarnię, jaki porządeczek. A tak wyglądają porządne banany. To są te małe, żółte i dojrzałe. Nigdy nie kupuj zielonych bananów. Tak wygląda normalny ruch uliczny w Medinie, w Marrakeszu. O, a tutaj chłopaki robią takie fajne placki. A, to są ryby grillowane. Rzeczywiście, a to są chyba te sardynki słynne. Na pewno tego spróbujemy. Rzeczywiście zapachniało rybą. No i jedzą tu miejscowi, to znaczy, że na pewno jest bardzo dobre. Chodzimy po wąskich, mniej lub bardziej tłocznych uliczkach Mediny. Architektura jest dla nas bardzo, bardzo egzotyczna. No i dla mnie ten klimat jest po prostu bajeczny. Ja bym mógł tu cały tydzień siedzieć i po prostu zwiedzać. Gdzie nie zajrzysz w jakieś zakamarki, tam ciekawostki. To jest takie bardzo ciekawe i specyficzne, bo ci ludzie tutaj żyją, mieszkają, ale tutaj przewalają się tłumy turystów. No i niektórzy mniej lub bardziej zuchwale po prostu wchodzą im w tą prywatność i zaglądają. No i oni, <laughs> oni różnie na to reagują. No a tak wygląda architektura. Tak wygląda w ogóle ta Medina. Jak tylko mamy okazję, to wbijamy się w jakieś bardziej zaciszne i spokojne uliczki, ponieważ tam przy tym głównym deptaku to jest po prostu kocioł i młyn. I tutaj w Medinie co chwilę są wyburzane jakieś budynki, bo ewidentnie tutaj brakuje <laughs> miejsca i działek budowlanych. No i będą budowane nowe miejsca. A tak to wygląda takie pobojowisko. Co chwilę mijamy takie właśnie place budowy z rozbiórki. Powstają nowe, nowe miejsca, gdzie będą otwierane hoteliki. A my w ogóle wypuściliśmy się w jakąś zupełnie boczną część Mediny. Ewidentnie dużo, dużo mniej turystów. No i praktycznie sami lokalesi.
Welcome to Marrakech, bro. And the Moroccan people is very friendly.
Oni tutaj co chwilę widują turystów z Polski i uczą się tych wszystkich durnych tekstów. Na przykład gość nas złapał. Radio Maryja. <laughs>
All the Moroccan people, you know Radio Maria.
Yeah.
No i są bardzo, bardzo sympatyczni, tak jak on mówi i rzeczywiście potwierdzam. Wszyscy są uprzejmi, wszyscy są pomocni i są tacy ciekawi, to znaczy podejdą, pogadają, coś ci pokażą, zaproszą cię, zabiorą cię gdzieś i nic za to nie chcą. I to jest super, to mi się bardzo podoba. A tak mniej więcej wygląda wysuszona rzeka. No obrazek robi wrażenie. Jedno wielkie śmietnisko, zobacz. To jest typowo afrykański klimat, tego typu rzeczy. Rzucają śmieci gdzie popadnie. Jak woda płynie, to zabierze i problem z głowy, a jak jest sucho, to jest sucho. Cóż to za konik tam na górze na biegunach. Ciśniemy na ten targ zwierząt. Ale już po dwóch dniach dreptania po Marrakeszu geograficznie ogarniamy to miasto i już mniej więcej wiemy co i jak. A teraz w ogóle wyszliśmy z Mediny, z tej turystycznej części i generalnie chodzimy po miejscach, gdzie turyści się nie zapuszczają, bo jesteśmy dziś w ogóle daleko. Mamy jeszcze jakieś dwadzieścia minut do tego targu ze zwierzętami, ale w sumie to nie wiemy, czy nas nawigacja dobrze prowadzi. A tak wyglądają podwórka, a tak wyglądają domy. Typowa zabudowa tutaj, tak ludzie żyją i mieszkają. Wszędzie kraty w oknach, to jest niesamowite. No i tak tutaj ci ludzie funkcjonują, z dala od turystów. Tereny niesamowite. Jesteśmy na jakimś chyba wysypisku śmieci. Nie wiem, gdzie jesteśmy. Nie wygląda mi to na targ zwierząt, raczej właśnie na wysypisko. Zobacz w ogóle, jak wygląda cały tutaj ten teren. I ludzie na nas patrzą jak na jakichś dziwnych, którzy przyszli nie wiadomo gdzie i po co. Zaraz się wszystko okaże, czy tutaj jest ten targ zwierząt, czy nie ma go. Chyba że rzeczywiście tutaj jest targ zwierząt, ale nie dzisiaj. No i przyszliśmy, szliśmy godzinę, no i oto jesteśmy. Zwierząt nie widzę. Widzę tylko mega kosmiczne ilości śmieci. Ale w sumie to może być targ zwierząt, tylko nie dzisiaj, może w niedzielę jest zamknięte. Mnóstwo jakiejś dziwnej sierści, jakichś resztek jedzenia. Biegają bezpańskie psy. To chyba raczej tutaj nie zabawimy za długo i zawijamy. No bo co robić? No i wracamy do Mediny. Tu wbijamy gościowi na chatę. Zobacz, jak to wygląda, jaki fajny ganek, jaka śliczna przestrzeń. Trochę zaniedbane, jakie drzwi. Tak tu ludzie mieszkają. W ogóle jesteśmy w starej Medinie. Wyszliśmy jakby z tych przedmieści i dochodzimy już do miejsca, gdzie coraz więcej turystów i tak dalej. No jest fajnie, tutaj jeżdżą oczywiście kierowcy. Wszystko na centymetry wyliczone, żeby nas nie pyknęli. I transportują różne fajne rzeczy. No i tak tutaj ci ludzie żyją, oni się nauczyli żyć w, tutaj w tych warunkach w ten sposób, że mają jakąś swoją prywatność, ale kręcą się tutaj tłumy turystów. Patrz, jak tutaj jest to wspierane, żeby to się wszystko nie pozawalało. Największą atrakcją jest zapuścić się w te wąskie uliczki Mediny i zgubić się. Myśmy się wczoraj gubili przez parę godzin. To jest naprawdę fajowe. Ale ja rekomenduję oczywiście wyjść z Mediny i pójść na te przedmieścia, gdzie zobaczysz cały ten syf, brud, smród i tak dalej. Ale to jest właściwie prawdziwe życie tych ludzi, jak oni tam mieszkają, jak oni funkcjonują. Bo tutaj to wszystko jest trochę takie wyłagodzone, a tam, tam to jest rzeczywiście hardcore.
W Marrakeszu jak się już tym całym zgiełkiem zmęczysz, no to proponuję zawijaj w takie parki. Tutaj jest Cyberpark, Arsat, Molaj, Abdelsam. I tutaj można spokojnie sobie odpocząć, z dala od hałasu, zgiełku, na świeżym powietrzu, bez samochodów, bez motorków. No i to jest naprawdę fajne, zaciszne miejsce. Idziemy się troszkę wyluzować i chilloutować, no bo ten zgiełk i harmider jest fajny, ale po dwóch dniach już mamy trochę dość. Pewnie słyszysz, jak mi głos siadł od gadania i od picia soków z granata, bo pijemy chyba po osiem albo dziesięć soków dziennie, bo to jest tak dobre i ten granat smakuje sto razy lepiej niż ten kupowany u nas w Polsce. Będąc w Marrakeszu korzystaj właśnie z takich miejsc. Zobacz na ten park, torpeda. A tam w oddali ruch miasta, ale my zaraz będziemy uciekać na lewo i to wszystko nas nie będzie dotyczyć. Cisza, spokój i przyroda. Życie w Marrakeszu polega na tym, że po prostu jesz, jesz i jesz. To jest kulinarna uczta. Spójrz na ten obrazek. Kawka i te naleśniki słynne marokańskie z miodem. A tak wygląda uliczka przy naszym hotelu. Zobacz na te stragany. Sprzedają tutaj niesamowite warzywa, owoce, suszonki przede wszystkim, daktyle. Dzisiaj też spróbujemy wieczorem przetestować te smażone sardynki. Zobaczymy, jak one smakują. Mają dosyć intensywny zapach z tego, co szliśmy i wąchaliśmy na ulicy, jak ludzie to jedli. No i podejrzewam, że smak też będzie dosyć mocny, ale obowiązkowo chcemy to przetestować. Tak wygląda nasza uliczka, na której mamy hotel. Hotel jest naprawdę w porządku. Przede wszystkim cena tego hotelu mi się podoba. I generalnie pokoje też były fajne. Okazuje się, że ten nasz pokój był tak zrobiony, że mamy okna na przestrzał z jednej i z drugiej strony i możemy zrobić przeciąg. I to jest bardzo fajne, bo jest po prostu dużo chłodniej. Zobacz, jakie olbrzymie daktyle w porównaniu na przykład do ręki. One są potężne, a tutaj świeżo urwane z drzewa, czyli one na drzewie tak rosną. Obiecaliśmy sobie, że obkupimy się w daktyle, bo smakują nam po prostu nieprzeciętnie. Jakie ilości mięty tutaj sprzedają i innych ziół. Ależ zapach. Jest melisa i inne zioła. No powiem Ci szczerze, że dzisiaj mamy dzień zapachów w Marrakeszu. Na początku ten zapach tej garbarni skóry, który był potworny, nie do wytrzymania. A teraz zapach ziół. No i zapach tego jedzenia. To naprawdę potwierdza się to, co ludzie mówią o Marrakeszu. Marrakesz to jest po prostu bogactwo zapachów, smaków i barw. Tutaj sprzedają to bardzo takie fajne, smażone mięso. Później po hamamie tutaj przyjdziemy, a na razie kupujemy sok z granatu, bo granaty to tutaj jest po prostu bajka. Zobacz, jak to wygląda. One są tak dojrzałe, że po prostu szok. Pan tutaj nam to ładnie wyciska i będziemy to pić. Nie wiem, ile tych soków już dzisiaj wypiliśmy, ale to jest coś, co po prostu pijemy na potęgę. Tak nam to smakuje, że szok.
Trzy, trzy.
Trzy?
Trzy, ten czwarty.
Ten czwarty. No i bardzo dobrze. I myślę, że na tym się jeszcze nie skończy. Idziemy do tradycyjnej marokańskiej łaźni, która nazywa się Hammam. I ta, do której my teraz idziemy, nazywa się Hammam Moasin. I z tego, co żeśmy tutaj wyczytali, się dowiedzieli, no to jest typowa, tradycyjna marokańska łaźnia, ponieważ tutaj jest całe mnóstwo miejsc, które nazywają się hammam albo mają w nazwie hammam, ale no są takie typowe spa dla turystów, a nas to w ogóle nie interesuje. My chcemy zobaczyć stare, tradycyjne miejsce, do którego chodzą miejscowi. I z tego, co żeśmy się zdążyli zorientować, ceny będą tak pięć razy mniejsze.
niż właśnie w tych wszystkich spa, więc idziemy zobaczyć, czy tam będzie można nagrywać w środku. Pewnie nie, ale nagramy przynajmniej z wierzchu i później ci opowiemy, jak było. Na dworze upał, jest gorąco, jest osiemnasta, a ja aż założyłem kapelusz, bo po prostu jestem przegrzany. Idziemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dwa barany z nas, poszliśmy do hamamu, ja się rozebrałem, już czekamy i się okazuje, że nie można płacić kartą, <laughs> tylko gotówką, a my żeśmy przetracili tą gotówkę po drodze na soki, mydło i inne rzeczy. Więc z powrotem ubieranko, wyrwaliśmy stamtąd i idziemy szukać bankomatu. I obowiązkowo wracamy, powiemy ci, jak było. Właśnie wyszliśmy z hamamu, czyli z publicznej łaźni. Ta łaźnia się nazywa Muasim i generalnie jest to typowa łaźnia miejska. Ona jest założona w tysiąc pięćset sześćdziesiątym drugim roku, czyli <laughs> powiedzmy dosyć stara. Zapłaciliśmy sto siedemdziesiąt dirhamów, czyli to jest naprawdę niedużo. Tutaj głównie miejscowi biorą właśnie te wszystkie zabiegi i my razem z nimi. I to było fajne. Wyszorowali nas, wymasowali, wymyli i to było naprawdę świetne. Także polecam to miejsce, tą łaźnię. A pan nam tutaj pozwolił wejść do kotłowni przy samym hamamie. Zobacz, jak to wygląda. I pali tymi trocinami po to, żeby wodę nagrzać w hamamie. A tutaj jest taki kurde klimat. What is it? Food?
The cooking, the food. Tangia.
A tangia, I know, meat.
Tangia. Meat, yeah, meat.
Lamb.
Meat, lamb, the garlic, the salty butter, the brizal lemon, the spices. حانوت. طنجية.
Tak wygląda tangia.
مراكشية.
Aracia. I gość to robi tutaj u siebie właśnie w tej, nie wiem, kotłowni, tak to trzeba chyba nazwać. Wow. No pięknie. O kurde, ale mi się gorąco zrobiło. You are king of the fire. Chcesz coś, Wiesiu, powiedzieć?
Cokolwiek Marcin mówił, to tylko słowa. Jak, jak doświadczysz, to się dowiesz. Warto.
Zdecydowanie. Polecam. Dobra rekomendacja. Znowu jesteśmy na placu Jamal i kolejne jedzonko. Mi to mięso tak smakuje, a teraz dla odmiany zamówiłem szpinak. No i tutaj jest ten ostry sos i oczywiście ten chlebik. Jedzenie jest torpeda. Konsumujemy. Jak będziesz w Marrakeszu, obowiązkowo spróbuj tych słodkości marokańskich. Kupiliśmy to oczywiście u sprzedawcy lokalnego i oczywiście sok z granatu. I już ci pokazuję, co to jest. No i je się to siedząc na schodach, no bo nie ma gdzie usiąść, ale sprzedają w takich opakowaniach, możesz sobie usiąść i zjeść.
Tagine, de les couscous, c'est les cônes de gazelle, de الشباكية de Ramadan de le Marocain, c'est les cacahuètes, pistaches, c'est d'orange, de l'amande, sésame, amande de le miel, biscuit cacahuètes, les cônes de gazelle de le banana, fraise, pistache, biscuit, c'est le briouate, coconut, de le, de, de, de le date, c'est d'orange, chocolat, amande de le miel, coconut, c'est le date, biscuit sec, baklawa, c'est le biscuit de le sésame, c'est le figue, euh, de, de, le, de le biscuit de les cacahuètes, de le confiture, smack, tagine, de le couscous, هاي, تاي تاي تاي, سمكاتك, سكاتك.
<laughs>